Partnerzy co miesiąc otrzymają spersonalizowane, wysokiej jakości materiały graficzne, zdjęcia, grafiki, ilustracje, infografiki. Otrzymają zasoby wideo, filmy oraz animacje z historiami, rozmowami lub informacyjne oraz treści pisane, teksty do publikacji, opisy postów, wywiady, cytaty, artykuły. To wszystko do wykorzystania na swoich kanałach w mediach społecznościowych. Tych materiałów będzie co najmniej dwanaście w miesiącu w czasie trwania kampanii. Personalizacja materiałów będzie polegać na umieszczeniu logo, nazwy, adresu W W W lub innych danych kontaktowych danej wspólnoty w zależności od specyfiki danego elementu kampanii. Ponadto partner otrzyma dostęp do badań przeprowadzonych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na stu osobach, które nawróciły się w ostatnich siedmiu latach. Otrzyma przemyślane, spersonalizowane materiały, które zostały zaplanowane w ramach siedmiu kampanii tematycznych przedstawiających najlepsze cechy wspólnot ewangelicznych w oparciu o powyższe badania. Partner otrzyma comiesięczny pakiet materiałów multimedialnych o wartości wielokrotnie wyższej niż koszt abonamentu. Koszt partnera to zaledwie jeden lub dwa procent kosztów wyprodukowania wszystkich materiałów. Partner otrzyma kompleksowy, sugerowany plan publikowania materiałów zgodnie z harmonogramem poszczególnych kampanii. Otrzymacie też możliwość udziału w pierwszym w Polsce tego rodzaju programie informującym nasze społeczeństwo o ewangelicznym chrześcijaństwie, który z Bożą pomocą może zmienić ten kraj. Otrzymacie możliwość skutecznego wypromowania działalności wspólnoty w internecie. Otrzymacie profesjonalne szkolenia i konsultacje z zakresu prowadzenia kościelnych mediów społecznościowych, aż wreszcie wsparcie od innych wspólnot, partnerów programu, którzy będą na bieżąco wymieniać się informacjami z przebiegu poszczególnych kampanii.